Cześć, z tej strony Monika Janus. Zapraszam Was dziś na filmik, w którym podzielę się z Wami wiedzą na temat tego, jak sobie radzić z dolegliwościami takimi jak zgaga, reflux, bóle brzucha, uczucie pełności w brzuchu, wzdęcia, wszelkie problemy jelitowo tutaj żołądkowe. Więc zacznijmy od początku, czyli od przyczyn. Jakie mogą być możliwe przyczyny? Według tego, co mnie się tutaj najbardziej sprawdza w gabinecie, jak przychodzicie do mnie już z problemami żołądkowymi, czy to reflux, czy to zgaga, czy to wzdęcia, no to oczywiście najczęściej tutaj znajduję jakieś patogeny, które są tego przyczyną. Oczywiście również zdarza się, że przyczyną mogą być jakieś dolegliwości fizyczne, czy tutaj niedomykalność przełyku, czy przełyk Barretta, czy przepuklina przełyku. Także takie fizyczne dolegliwości też nam mogą się dać we znaki. Natomiast często zdarza się, że znajdujemy konkretną przyczynę tych dolegliwości, jesteśmy w stanie ją wyeliminować i tym samym pozbyć się problemu. Więc dla tych, których ten temat interesuje, to zapraszam Was do wysłuchania dalszej części, gdzie powiem, które konkretnie patogeny, jeżeli chcecie wiedzieć, mogą dawać takie dolegliwości. Zaczynając tutaj od przełyku, już tutaj w samym przełyku możemy czasem zarazić się takim pasożytem, który się nazywa Necator americanus. Necator americanus to jest, to są, można powiedzieć potocznie, takie malutkie, delikatne niteczki, które gdzieś tutaj w przełyku się zadomawiają i jeżeli one są, no to możemy mieć takie uczucie, że nam tutaj coś w tym przełyku stoi. <clears throat> Takie możemy mieć odchrząkiwanie, taką tutaj czuć gulkę, że coś tutaj jest. Rano może się jakby gromadzić większy nadmiar flegmy. Jeżeli macie takie uczucie, to tutaj warto też jakby przeprowadzić sobie taką kurację odrobaczającą. Jeżeli po tygodniu takiej kuracji poczujecie, że te dolegliwości znikają, no to możecie mieć pewność, że przyczyną są właśnie pasożyty. Czasami takie dolegliwości tutaj, takie jak zgaga, jak reflux, niekoniecznie mogą być spowodowane obecnością pasożytów w przełyku czy w żołądku. Czasami mamy do czynienia z obecnością pasożytów w jelitach, a dolegliwości odczuwamy tutaj też na poziomie górnego odcinka przewodu pokarmowego. Jeżeli na przykład w naszych jelitach się zadomowi jakiś większy pasożyt, na przykład tasiemiec, to wtedy, słuchajcie, bardzo, bardzo często osoby mają też dolegliwości takie jak reflux i zgaga, czyli tutaj jakby cała praca przewodu pokarmowego jest zaburzona i zajmując się stricte jelitami, jesteśmy w stanie rozwiązać też tutaj problem zgagi.
Jeżeli mamy takiego tasiemca w jelitach, to najczęściej towarzyszą nam wzdęcia, uczucie takiej pełności w brzuchu, niepełne wypróżnienia i dodatkowym takim objawem, który jakby wydaje się zupełnie niezwiązany z tymi dolegliwościami, to jest budzenie się w nocy około trzeciej, czwartej, takie wybudzanie się bez przyczyny. Także tutaj, jeżeli wybudzacie się, też warto się przyjrzeć temu, czy dodatkowo nie ma jakichś dolegliwości trawiennych, czy przypadkiem też nie ma jakiegoś pasożyta w jelitach. Bardzo często, słuchajcie, są osoby, które mają problem z taką chrypką, <clears throat> chrząkanie, <clears throat> cały czas osoby mają potrzebę odchrząkiwania i też uczucie, że taka jest tutaj gula w gardle. U dzieci tak samo często się to zdarza, czy też kaszel taki nieuzasadniony, nie mamy żadnej infekcji, nie mamy kataru, a gdzieś mam, cały czas nas chce pokasływać. To też bardzo często możemy być zainfekowani glistą ludzką lub psią. Częściej mi się zdarza, że jest to glista psia. Jeżeli mamy jakiegoś naszego pupila, pieska lub kotka, to od niego można się bardzo łatwo zarazić, głaskając go. Zdarzały mi się też takie przypadki, że ktoś nie miał własnych zwierząt, ale bardzo lubi u kogoś pogłaskać psa czy kota i też można się w ten sposób zarazić. Dodatkowo reflux czy też zgaga może występować u nas wtedy, jeżeli mamy zaburzone środowisko w żołądku, czyli mamy albo niedokwaśność żołądka, albo nadkwaśność. Wtedy objawy mamy podobne, uczucie pieczenia, palenia. I jak sobie tutaj z tym radzić? Żeby w ogóle stwierdzić, czy mamy nadkwaśność, czy niedokwaśność, to możemy sobie przeprowadzić taki test sody. To polega na tym, że rano na czczo wstajemy i do trzy czwarte szklanki letniej wody dajemy płaską łyżeczkę sody oczyszczonej. W momencie, kiedy ją wypijemy, włączamy w zegarku stoper i sprawdzamy, po jakim czasie nastąpi odbicie, beknięcie. Jeżeli mamy mocno zakwaszony żołądek i napijemy się takiej sody oczyszczonej, która jest mocno zasadowa, to w tym żołądku zacznie nam tam bąbelkować. I jeżeli środowisko jest mocno kwaśne, to bardzo szybko poczujemy, że nam się po prostu po tej sodzie odbije. Jeżeli ten czas odbicia nastąpi między, do czterdziestu sekund od wypicia tej sody, no to wtedy mamy do czynienia z nadkwaśnością. Jeżeli to odbicie pojawi się między, w czasie między czterdzieści a dziewięćdziesiąt sekund, no to wtedy mamy prawidłową kwasotę żołądkową, ale jeżeli to odbicie się nam pojawi dopiero po dziewięćdziesięciu sekundach lub wcale się nie pojawi, to wtedy mamy do czynienia z niedokwaśnością. I wtedy sobie trzeba ten żołądek zakwasić. Jak to zrobić? Najprościej y, można to zrobić, popijając wodę z octem jabłkowym.
Około na początek można zacząć od jednej łyżki octu jabłkowego na szklankę wody lub jedną łyżeczkę na pół szklanki i wypijać to na pół godziny przed posiłkiem. Tylko tutaj uwaga, jeżeli mamy tutaj stan zapalny przełyku czy żołądka, to taki ocet jabłkowy może nas, może nas trochę podrażniać, więc jeżeli czujecie jakikolwiek dyskomfort po wypiciu octu jabłkowego, to wtedy musicie go na jakiś czas odstawić. Natomiast wszyscy ci, którzy się czują w porządku, normalnie lub też dużo lepiej, to wtedy polecam sobie zrobić taką kurację minimum dwa trzy tygodnie, codziennie rano na czczo, pół godziny przed posiłkiem, wypić sobie taką łyżkę octu jabłkowego na szklankę wody. Potem tą ilość można troszeczkę zwiększyć, nawet do dwóch, trzy, trzech łyżek, ale to stopniowo i pamiętajcie, zawsze obserwujemy własny organizm, czy wszystko jest w porządku. Kolejną jakby przyczyną tego, że ten refluks, zgaga występują, może być obecność w żołądku takiej bakterii, która się nazywa Helicobacter pylori. Tutaj większość z Was pewnie słyszała już kiedyś tą nazwę. Jeżeli taką bakterię mamy w żołądku i jej ilość się zwiększy znacznie, to może dojść do takiego miejscowego zapalenia błony śluzowej żołądka, co też może się objawiać wzdęciami, właśnie zgagą, refluksem, uczuciem tutaj pieczenia w żołądku czy pobolewaniem brzucha. Czasami obecność też jest bezobjawowa takiej bakterii, ale najczęściej no, sięgamy po jakieś specyfiki wtedy, kiedy nam coś zaczyna doskwierać. Jeżeli wiecie, że taką bakterię macie, to też niekoniecznie trzeba od razu biec po antybiotyk, można sobie spokojnie poradzić nią ziołami. Jakie zioła na to użyć, to będę mówiła pod sam koniec filmiku, także bądźcie cierpliwi. Kolejną przyczyną takich dolegliwości żołądkowych, szczególnie jeżeli mamy do czynienia z odbijaniem po posiłku lub w trakcie posiłku, czy takim ogólnym uczuciem zapowietrzenia, szczególnie rano, to tutaj takie objawy mogą wystąpić, jeżeli w naszej dwunastnicy sobie żyje taki tęgoryjec dwunastnicy. To też jest taki pasożyt z gatunku nicieni, kilkumilimetrowe malutkie niteczki zasiedlają dwunastnicę i za bardzo szczególnie innych objawów nie ma, poza właśnie tym, że gdzieś nam się odbije czasem, czasami mamy taką nawracającą czkawkę, nie wiadomo skąd, no to tutaj wtedy warto zainteresować się, czy przypadkiem na tej dwunastnicy tego tęgoryjca nie ma. Jak się można zarazić tęgoryjcem? Najprościej poprzez kontakt dłoni z ziemią lub od naszego pupila można złapać tęgoryjca psiego, czyli tutaj głaskając psa lub kota. Co jeszcze może być przyczyną? O nekatorze powiedziałam, o tasiemcu powiedziałam, o tęgoryjcu powiedziałam. Mogą być również przyczyną różne bakterie jelitowe, które nam jak gdyby też zaburzają tutaj florę bakteryjną, mogą być biegunki, mogą być wzdęcia i bakterie takie jak Campylobacter pylori, może być Clostridium difficile. Wtedy jeżeli mamy to Clostridium, no to zazwyczaj te dolegliwości takie jelitowe, biegunki to już są takie dość znaczne. Może być Shigella, może być też obecność rotawirusa, który gdzieś tam ta infekcja nie zakończyła się, tylko w sposób przewlekły przebiega. Jeżeli mamy dysfunkcję trzustki, czyli stan zapalny trzustki lub trzustka nie produkuje wystarczającej ilości enzymów trawiennych, to też możemy mieć takie uczucie dyskomfortu poposiłkowego i to nasze trawienie jest w jakiś sposób zaburzone. Jeżeli trzustka nie wydziela enzymów, głównie tutaj trawiących tłuszcze, no to też będzie taki dość mocny dyskomfort. I tutaj jakby działając na trzustkę, można sobie wziąć, kupić w aptece lub w sklepie zielarskim enzymy trzustkowe, z probiotykiem najlepiej, i jeżeli po zażyciu takich enzymów trawiennych nam się poprawia, no to wtedy też wiadomo, że to sprawa trzustki. To są takie główne, myślę, przyczyny, więc warto tutaj jakby zwrócić uwagę na to, czy przypadkiem te nasze dolegliwości żołądkowe nie są przyczyną obecności w naszym organizmie jakiegoś pasożyta. Bardzo się często zdarza, przynajmniej tutaj u mnie w gabinecie, gdzie przychodzą zazwyczaj osoby, które już próbowały wielu, wielu innych metod, nic nie pomaga i na samym końcu okazuje się, że właśnie tutaj jakiś pasożyt był przyczyną. Może się tak zdarzyć również, że jest jakaś nietolerancja na któryś składnik pokarmowy, który stale spożywacie i też może się to objawiać właśnie w postaci takich dyskomfortów tutaj żołądkowo-jelitowych. Bardzo często i coraz częściej mamy nietolerancję na nabiał, na mleko, głównie na mleko i różne przetwory mleczne, mleko, kefiry, śmietany, tego typu rzeczy. Więc jeżeli cierpicie na refluks, to polecam na dwa tygodnie całkowicie zrezygnować z nabiału i zobaczcie, czy przypadkiem wasz stan się nie poprawia. A jeżeli chcecie sprawdzić, czy przyczyną waszych dolegliwości nie jest przypadkiem jakiś pasożyt, to warto sobie zrobić taką kurację odrobaczającą. Jeżeli nie macie gdzieś w pobliżu specjalisty, który Wam pomoże przejść ten proces, to możecie się postarać i zrobić to sami w domu, wtedy skorzystać już z gotowych preparatów odrobaczających dostępnych na rynku. Jeżeli chcecie, żeby ten proces przebiegł skutecznie, to warto wybrać takie preparaty, które w swoim składzie mają orzech, wyciąg z orzecha czarnego, piołunu i goździków. I również wrotycz jest bardzo silnym ziołem, ziołem wspaniale działającym na pasożyty. Przeprowadźcie kurację przez dwa tygodnie, zażywając regularnie dany preparat, tutaj według wskazań na opakowaniu, w zależności od tego, który wybierzecie.
I zobaczcie, jeżeli czujecie się lepiej po stosowaniu tego preparatu, no to macie swoją odpowiedź. Bardzo możliwe, że w Waszym układzie pokarmowym jest jakiś pasożyt. Taką kurację wtedy należy przeprowadzić do samego końca. Najlepiej zrobić ją przez dwa tygodnie, potem zrobić sobie siedem dni przerwy i kurację powtórzyć przez kolejne dwa tygodnie. Jeżeli mamy do czynienia z nicieniami, to zazwyczaj taka kuracja dwa razy po czternaście dni wystarczy. Jeżeli jest jakiś większy pasożyt typu tasiemiec, wtedy trzeba tą kurację kontynuować jeszcze przez jakiś okres czasu. Zazwyczaj no dobrze by było sprawdzić, tak, czy ten pasożyt jeszcze w tym organizmie jest, czy nie, bo jeżeli zostawicie chociaż jedno jajeczko, jedną cząstkę, to te pasożyty się odradzają i po takiej kuracji miną dwa tygodnie, trzy tygodnie i dolegliwości po prostu zaczynają z powrotem wracać. To wtedy się Wam powinna zapalić zielona lampka, światełko aha, czyli prawdopodobnie przyczyną mogły być pasożyty i nie do końca została przeprowadzona taka kuracja. Więc zachęcam Was do tego, jakie zioła użyć. Wrotycz, piołun, goździki, może być ostropest, który nam w trakcie kuracji zadba o naszą wątrobę. Warto pamiętać, aby w trakcie takiej kuracji stosować również probiotyk, żeby dbać o zdrowie jelit i jakiś adsorbent. Adsorbent, czyli taka substancja, która będzie adsorbowała toksyny, które się będą pojawiały w trakcie odrobaczania. Takim adsorbentem może być ziemia okrzemkowa, może być zeolit, może być enterosgel lub zwykły węgiel aktywny. Również kleik z siemienia lnianego będzie działał jako adsorbent. Pamiętajcie tylko, że adsorbent nie należy zażywać razem z ziołami, tylko w przynajmniej dwugodzinnym, godzinnym odstępie od wszelkich leków, ziół i również posiłku. Jeżeli interesuje Was więcej szczegółów na ten temat, chcecie się więcej dowiedzieć, to zadawajcie pytania w komentarzach i też możecie zgłaszać się osobiście po porady. Jeżeli macie ochotę, abym opowiedziała o jakimś innym problemie zdrowotnym, może interesuje Was jakiś temat, to też bardzo proszę, dajcie mi znać, to na dany konkretny temat będziemy sobie przygotowywać kolejne materiały. Na dziś to tyle. Mam nadzieję, że przynajmniej niektórzy z Was znaleźli może odpowiedź, a może jakąś wskazówkę na temat tego, jak się pozbyć dolegliwości, które Was gdzieś tam trapią. W kolejnym filmiku postaram się pokazać Wam kilka też produktów takich, które możecie sobie zakupić w sklepie zielarskim czy w aptece, które też jakby pomogą Wam w takim doraźnym uspokojeniu tych problemów trawiennych. Także zapraszam Was do obserwacji mojego kanału. Na dziś to tyle. Dziękuję Wam serdecznie, pozdrawiam i życzę Wam wspaniałego dnia. Cześć, pozdrawiam.